Siusiaki. Kurwa, on wysłał mi te siusiaki z Outlasta, kurwa. Te siusiaki z Outlasta mi wysłał. Co gram Outlasta jedynkę, siusiaki. Pierdolę, nie, ja pierdolę, ja ich nie lubię, ja ich nienawidzę, kurwa. Ja ich chuj nienawidzę, chcieli mi maczugą mi zajebać. Chcieli mi maczugą zajebać. Dobre, dobre zdjęcie. Dobre zdjęcie.
O nie!
Ansik.
3 złote.
Dawid, wysłałem ci dwa donaty i się nie wyświetliły i w nich mówiłem, że wyglądasz jak Execute, uśmiechnięta twarz z oczami w kształcie serca, taki Pokémon, okej, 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 odbanuj ANS i D1 na czacie.
Ja wyglądam jak egzekutor? Executor, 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 executor.